Hej, tato!
Hej, mężu.
Uff. Uratowałyście mnie.
No tak.
No tak!
Dlaczego powiedziałaś, że mama zdradziła i nie chciałaby ten?
Ja nie powiedziałam, że zdradziła, powiedziała, że poszła ratować siebie, ciebie, mnie, ratować po prostu, tak.
Prze- przepraszam bardzo, co, co ty mu powiedziałaś?
A d- Ale ja nie powiedziałam, że go zdradziłaś czy coś, ja
Ty chyba sobie żartujesz, gówniaro mała, co to, że ja zdradziłam?
Ej,
powiedziałam, że poszłaś
Ja zdradziłam?
spokojnie!
ratować, to halo, to chciało być...
Spokojnie! Spokojnie, spokojnie, spokojnie! Ej, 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 już wszystko git, jesteśmy razem. Jolo, jest w końcu, cię widzę. Żoną, Jezu, naprawdę pomyślałem, że zdradziła. Dlaczego tak strollowałaś?
Ła! Biją, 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 biją!
O, widać, że po ojcu ma trollowanie.
No.
Zgłoszę cię do mopsy, jak mnie będziesz bił!
Ja, ja ciebie biję?
O, nie bij jej!
Ja ciebie biję?
O, uu, to był mocny cios.
Co?
Dobra, dobra, jaki jest plan, Lufer? Wszyscy się pochowali do domków, oni wiedzieli, że cię uratujemy.
Ekipa teraz pewnie się barykaduje, bo myślimy, że ich przemienimy zaraz.
No i masz rację. Przemieniamy ich.
Co? Dlaczego? Po co?
To, to dzisiaj? To teraz?
Tak, dzisiaj przemieniamy ekipę. Dzisiaj musimy zbudować armię wam...
Okej.
O, trafiłam!
Okay. Nice, po ojcu masz.
Ehm, możesz się zarazić.
Git! Chodź tu! Chodź do mnie, no! Aaaa!
O, no i dobra, mamy kolejnego wampira w rodzinie.
Nasza krew, nasza krew, tak, tak.
Nasza krew. Martyna, tak, dzisiaj przemieniamy wszystkich. Jeżeli Dracula zrobi to wcześniej i pozwoli, żeby nasza ekipa i wszyscy byli przeciwko nam, to on nas zabije.
Zadowolona?
Tak!
Super.
<laughs> Miała bardzo słodką krew. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale była dobra.
Czujecie to? Świeże mięso.
Co?
Aha.
Hmm. No, w sumie.
Natek!
Nic mi nie jest, błagam! Zostaw mnie!
Natek.
Zostaw mnie! Posłuchaj! E, mam łuk!
O, Natek.
Ej, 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 dobra, nie, nie, nie.
E,
Natek, Natek wszystko wie. Natek, Natek wie, pomógł wam, więc...
Chciałam go strollować, że go zjem.
a, strollować!
No może nie trolujmy go, tylko po prostu go zjedzmy.
Ja, ja się tutaj przyszykowałem, że ty nie żyjesz, a w swoim domu mam grób dla ciebie. Chciałem tutaj zebrać twoje prochy, pomodlić się, wiesz, no takie rzeczy zrobić, a ty jednak żyjesz!
No to mogę go przemienić.
Nie ma batań!
Aaaa!
W sumie możesz. Pokaż, co tutaj zrobiłaś.
Ja jestem, jestem wampirem.
Tak, jesteś wampirem. Wstawaj, szybko.
A! A!
LOL, ale koc wygląda.
O!
No!
O! Ej, Lufer, czuję się taki silny!
Ej, spokojnie, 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 spokojnie.
O!
Pierwszy raz, co nie?
Uuu.
No!
Idziemy teraz pod dom, porozmawiać najpierw z ekipą. Jeżeli się nie zgodzą na przemianę w wampiry, zrobimy to.
Na siłę!
Dokładnie tak. Lecimy!
Moja córeczka.
Go, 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 go!
Wow, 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 wow!
Ło!
Ekipa!
A, jestem szybsza!
Ło!
Poczekajcie, poczekaj, poczekaj.
Okej.
Tytmati! Jakub! Dircik!
Nie ma tu nikogo!
Nie ma tu nikogo.
Zero...
Są tu, są tu!
Zero wstępu dla wampirów!
Ej, mam pomysł, mam pomysł.
Nie ma tu nas.
Nie ma nas, nie ma nas.
Ej, posłuchajcie, a mnie chociaż puścicie?
Chowamy się, chowamy się.
Nie!
No weźcie, ja
Nie ma
Zdrajco!
się boję!
żadnego wstępu!
Słuchajcie, musimy porozmawiać!
Co? O tym, że chcecie nas przemienić w wampiry?
Dokładnie tak! Ej, nawet nie próbuj.
No chyba żartujecie! Nie, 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 nie.
Ty mokra babo, jeszcze raz mnie strzelisz!
No.
Haha!
Tytmati, lepiej żebyśmy porozmawiali.
Masz strzelek, woda z
Nie! Weź ją!
Lepiej, żeby... żeby... Lepiej, żebyśmy porozmawiali.
Nie chcę być zombie znowu.
Nie zombie, tylko wampirem! No!
To jest, już byłem raz.
Tytmati, Dracula chce sprawić, że wszyscy będą wampirami. Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Nie! Nie!
Ja mam taki plan, wysłuchaj mnie!
Nie! Nie! Nie będę cię słuchać!
Wysłuchaj mojego męża, albo zaraz cię zamienię, ty karakanie głupi!
Nie będę nikogo słuchać!
Zostaw go, mokra babo z jeziora!
Posłuchajcie, mam dla was propozycję. Powinniśmy o tym e, porozmawiać może na odległość. Co wy? Au! Au!
Tam możecie stać.
Ja to mogę ciągnąć, bo sobie mam okazję, ale są za głupi.
Gdzie ona jest?
Na górze!
Tytmati, posłuchaj mnie, Dircik, Jakub.
<laughs> Mogę?
Co chcesz?
Na serwerze jest Dracula, który jest najpotężniejszym Drakulą. On chce, żeby wszyscy gracze tutaj, wszyscy, którzy są na tabie, dosłownie wszyscy, daj mi dokończyć, daj mi dokończyć, żeby wszyscy byli wampirami.
A może ty jesteś Drakulą?
A ja chcę zrobić tak, że wszyscy się przemienimy, pokonamy go. Ja stanę, do, daj mi dokończyć.
Nie!
Pokonamy go wspólnie wszyscy jako wampiry i potem ja stanę się Drakulą i przemienię was normalnie w ludzi.
Nie, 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 nie!
Naprawdę.
Ja w
Nie wierzę ci.
Nie, co to za bajki w ogóle ma być?
wampira się nie zmieniam! Szybko do środka, szybko, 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 zanim...
Co to jest? Czy nas jeszcze przemieni?
Daję wam minutę, jeżeli się nie zgodzicie, zostaniecie wszyscy wampirami
Kircik.
Nie zgadzamy się!
siłą.
Nie, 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 nie.
Szybko na pozycję!
Nie potrzebujemy waszego pozwolenia!
Ja idę tu, wszyscy na pozycję już!
Macie czosnek?
Natka w pokoju był!
No nie mam, na Natek może ma.
To idę sprawdzić.
Idź do swojego pokoju, Natek.
Dircik, idź! Dircik, Dircik!
O!
Dircik, idź szybko na dół do magazynu, pilnuj, żeby, żeby tamtędy nie wlezli.
No. Dobra, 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 dobra.
Jolo! No! Wiesz co robić.
<laughs> Dzień dobry wszystkim, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Luferkolandii na naszym kanale. E, przepraszam za moją córkę, ale ona jest po prostu nieokiełznana. Ze mną jest dzisiaj moja Martyś.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Jeżeli chcecie, żebyście dołączyli na Luferkolandii, właśnie tutaj na dole zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę, bo dzisiaj macie do wbicia sześć tysięcy łapek w górę. Jak wbijecie sześć tysięcy łapek w górę, to w kolejnym odcinku będzie wojna z prawdziwym Drakulą. Wszyscy na serwerze przemienią się w wampiry
Lufer!
Ma, mam dobre wieści, mam diamenty! Odzyskałem je!
Dobra, i kochani, napiszcie komentarz do losowania. Lufer chce dołączyć jako wampir na serwerze. To przypnę wam serce.
Przepraszam.
Każdy bez wyjątków. Piszcie, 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 piszcie. Macie trzydzieści sekund!
Nie ma bata, nie przyjdziecie!
Nie, my idziemy stąd!
Ale wiecie, jakie to jest super? Tu nie ma
Nie!
Nie, nie jest super!
minusów! Tu nie, no, tu nie ma minusów.
Ale wy się odmienicie! Odmienicie się, przysięgam!
Nie, nie wierzymy ci!
Nie!
No, uwierzcie!
Kłamiesz zawsze!
Wierzymy ci czy nie?
Co?
O, serio ich odmienisz?
No tak.
Na pewno?
No tak.
Ufajcie mu!
Nie
Nie!
Nie, nie zaufamy!
ufamy.
<laughs> Dobra, czas minął! Do środka! Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Uważajcie na dole, bo jest pułapka!
Gdzie na dole jest pułapka?
Jaka puła...
A! A! Dobra. Martyna, e, jesteś głodna?
E, tak, ale czy ja, ja mam ochotę na dirta? Jolo, atakuj!
<laughs>
Dobra robota, córcia.
Dobra, czekamy na przemianę Dircika. Zobaczymy, czy się uda. Wow, ej, w ogóle ta pułapka jest bez sensu.
A? O! Ziu!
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 Oni nie wiedzą, że jesteśmy szybsi.
<laughs> Ale głupie!
<laughs> Jezus Maria.
Gorący chłopak ze mnie.
No właśnie, zimny
No.
Dircik gotowy!
jesteś.
A! No bez sensu ta pułapka, macie rację.
Martyna też jest gorąca.
Wstawaj, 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 wstawaj!
Ej, nie, nie skacz po nim! O mój Boże, jak Dircik potężnie wygląda!
Uuu.
Uuu.
Wstawaj! Teraz!
Dircik, wstawaj!
O.
Wstał.
Ech, co się dzieje?
Jaki jumpscare!
Dobrze, to
<laughs> Został jeszcze...
On chyba wyleciał z domu, ja bym do niego poszła.
No on tu jest jeszcze spokojnie! Tylko nie wiem gdzie!
szybki.
Został jeszcze Tytmati i Jakub.
Jest w jeziorze.
Najpierw... Najpierw Jakub. Go, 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 go! Szukamy Jakuba!
Wiem chyba gdzie jest!
Jakub!
Jakub!
Cześć!
Jakub, Jakub!
W domku Natka!
Mówisz?
No!
Jakub!
Dobra.
Jakub, to jest mój dom!
Ale mnie tam nie ma, jakby co.
Okej.
A, nie macie tam? Dobra, to szukamy gdzie indziej.
O, to dzięki, Jakub, za pomoc.
Proszę.
Gdzie jesteś?
Hehe.
No nie mogę trafić w drzwi!
Jakub możliwe, że jest u siebie w domku.
O, patrz, Lufer! Lufer, patrz, em, jak ciebie nie było, to ogólnie to zrobiłem.
Co to jest?
Bo, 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 bo wiesz, chciałem ciebie zebrać, i, a to mój łuk. Symbolicznie.
Jacob!
Mam, mam!
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
W domu, tutaj pokoju Jakuba, e, Boże, Tatiego.
E, Jakub, poczekaj, poczekaj chwilkę.
Puk, puk, puk.
Zamknięte.
Jakub, e, bo słuchaj, wiesz, dołączyłeś do ekipy i no, i fajnie by było, gdybyś też dołączył jako wampir.
Nikogo nie ma.
Nie zmuszam cię, jak na razie, ale no, wiesz.
Nie zmuszam cię, ale jak nie będziesz wampirem, to cię wyrzucimy.
Nie
Mam,
Tak.
przyjmuję, nie przyjmuję.
mam strzały nasmarowane czosnkiem, jak tu wyjdzie, to dostaniecie.
A, to ty Mati też tam jest!
Gdzie wy jesteście?
Ej, czekajcie, mam pomysł, mam pomysł.
Mati też tam jest? Czekajcie, ja sprawdzę sobie w
Mogę?
No tak.
lustrze.
O, idą tutaj Jakub!
Jestem gotowy.
Ej!
Jestem gotów.
O.
Gdzie jest Jakub? A tutaj. Śpi! No, nie wierzę, no.
No Dircik!
Ty Mati.
No powiem ci, no złapali mnie, ale jest tak czadersko, no normalnie zobacz, siu i siu!
Nie, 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 nie! Nie, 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 bo nie, nie! Nie, nawet nie próbuj!
Mogę mógł odpalić?
Tak, możesz, zapraszam.
O nie.
O!
To ja też dorzucę.
Nie! Nie! Nie!
Jest! Zabawa!
Dobra, najpierw Jakub, potem Tytmati.
Nie.
O nie, najpierw Jakub.
Mogę ja, Jakuba!
Ja, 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 ja go, ja go, ja go, ja go, ja go, ja go.
Nie, tu nie ma.
Aaaa!
A ja będę biec za Tytmatim, bo tak, żeby patrzeć, gdzie biegnie.
Dobra.
Nie uciekniesz, wiesz o tym.
Jestem śpiącą królewną. Toleruję tylko pocałunki, nie gryzienie.
O Jezu, co ty gadasz?
Mogę, mogę ja? Lufer, mogę, mogę.
No w sumie możesz, dawaj.
Aaaa!
Zobaczmy, jak wygląda. Uuu.
Uuu.
Uuu, lele.
Fajny, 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 wstawaj!
Dobrze.
Fajnie wyglądam?
Jakub, nawet te nie znajdziecie mnie, się tak schowałem, że mnie nie znajdziecie.
Stoję nad Tytmatim jak coś.
Ale...
A.
Jak mnie znalazłaś?
Szłam za tobą na shifcie cały czas.
Gdzie on jest?
W
Gdzie?
Tytmati!
bunkrze, w bazie tam, wiesz, jak o, ja wam pokażę, tylko nie wiem, gdzie poszedł dalej. Zapraszam do kawiarni.
O, chodźcie, chodźcie.
A.
Kawiarni?
Do bunkra się schował.
Tak. O, Tytmati, słyszę cię lepiej.
Nie wyjdę z tego.
Zmieniliście mnie.
Tytmati!
Tak.
Zapraszam do kawiarni.
Nie! Nie!
Tytmati, taś, taś!
Nie! Mam strzały nasączone czosnkiem. Zostawcie mnie w spokoju, nie chcę być wampirem!
Chodź, Mati!
No Mati, no.
Chodź, Minecraft Akademia Wampirów!
Witam, zapraszam.
Będę strzelać!
No i trudno! Wiesz, że nas nie zabijesz, jest nas za dużo.
Nie trafisz mnie.
Gdzie on jest?
A, mówiłam, że mnie nie trafi.
Tutaj jest.
Gdzie jest?
Na dole.
O!
Jest tutaj, schodzisz niżej.
Gdzie wy jesteście?
Tytmati, no! Dobra. Kto go gryzie? A w sumie ja go gryzę.
Nie, nie, nie!
Mati, wstawaj!
Wstajemy!
Witamy w rodzinie wampirów!
Dobrze wyglądasz!
Drugi komentarz do losowania! Napiszcie komentarz!
Ogon.
Rodzina wampirów w Minecraft, to przypnę wam serce.
Ty masz nadal ogon? On ma nadal ogon!
Tak. Jestem super, sajański wampir, już to kurde widzę. Ale w sumie tak szybko się biega, mogę pokopać diamenty szybko. No to co teraz robimy?
Zarażamy wszystkich graczy.
Jak to wszyscy?
Gryziemy! Wszystkich bez wyjątku! Chodź, Martynka. Wszystkich zarażamy, dosłownie wszystkich bez wyjątków. Zajmujemy się najpierw budy budynkami mieszkalnymi.
Tu ktoś jest, tu ktoś jest, tu ktoś Na moście obok nas.
Gdzie, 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 gdzie? Gdzie jesteś?
Obok naszego mostu. Murcik. No tam, o tu, o tam, na moście.
O. To dawaj ty.
Ja? Nie.
No dawaj,
Nie.
dawaj.
Nie.
Ej, większość graczy jest u Pajkaczyego.
O!
Dobra, zostawiam tego.
O! Jest, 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 jest! A! No i mamy kolejnego. Lecimy do Pajkaczy... O! Dzień dobry. A! Do Pajkaczyego! Szybko, szybko, szybko!
My już czekamy!
My tu jesteśmy wszyscy!
Szybko, szybko, szybko. Wszyscy muszą dzisiaj się przemienić w wampiry. Dosłownie wszyscy. Ech, czuję mnóstwo mięsa.
Tam jest...
Super Jestem.
O tam?
O tam!
Są wszyscy.
Ja cię kręcę, ale wyżerka! Jaka wyżerka?
Ale
Co to jest?
czemu, czemu tam tu jest jemioła?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Oho.
O!
Miała.
Bardzo uroczo, chyba to nasze powitanie.
To kto się całuje?
Hej, Natek. Mm.
E, e.
Czekamy, jak go stworzą.
Dzień dobry!
Nie wpuszczam wampirów do swojego domu.
Czekajcie, on,
Nie mówi, nie mówi się wampiłów, tylko wampirów.
czekajcie, on ma drugie wejście jeszcze. Chodź.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Trzeba do Hagiko od razu.
O!
Ale stracę setny level.
Nie stracisz, nie stracisz!
Możesz zdobyć nowy nawet!
Ej, to będzie wampir...
Ja mam na przykład tysięczny jako wampir.
Ej, a będzie wampirzy ślub?
Zobaczymy.
Mogę? O.
Bijemy.
O!
O, sama czytała.
O!
O!
Witamy w rodzince wampirów. Zapraszam, zapraszam. Jolena, wysadzaj.
Mogę?
Ma...
Możesz.
A to...
Może. A to weź ją, bo ona się wysadzi też.
No właśnie.
Wstawaj, Hagiko!
A nie,
Ona nie umrze przecież!
Ona...
Jestem wampirem?
Jesteś wampirem.
Jesteś!
Jak to?
Więcej, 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 więcej! Więcej! Więcej!
Au, au.
Więcej! Wysadzaj!
Nie!
O, nie.
Już
Tak! I od razu atakujemy. Niech wszyscy się zamienią w wampiry. Odsuńcie się!
Ale będzie kamu. O!
O nie!
Oho!
O, to jest...
Atakujemy wszystkich!
Jasne!
Aaaa! Mam, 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 mam pajkaczego!
Ała! Ała!
Pajkaczu dziabany!
Huta udziabana!
Coś tutaj jeszcze jest?
Jeszcze na dole, na dole, na dole, na dole, szybko! Go, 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 go!
Tu jest właśnie jedna już udziabana.
Jest! Jest! Dziabnięta? Dobra. Villagerów nie zmieniamy.
Tam jeszcze chyba. W więzieniu, tutaj.
A!
Gdzie, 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 gdzie?
Tu, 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 tu.
O, Marcin!
O! A! Tutaj są, tutaj są, tutaj są, szybko! A! Wszyscy są?
Chyba tak.
Chyba.
Raczej wszyscy.
Muszę wygłosić przemowę. Nawet Dominik jest. Aaa! Wszyscy gracze Luferkolandii. Ja, Lufer, zostałem przemieniony w wampira nie z własnej woli, tak samo jak wy. Zostałem przemieniony dlatego, bo na naszym serwerze jest Dracula, który od tysięcy lat wchodzi na serwery i przemienia niewinnych graczy. Mam zamiar zająć jego miejsce. Mam zamiar pokonać go, przejąć jego moce, a potem przemienić was znowu w ludzi. Tylko czy pomożecie mi go pokonać?
Tak.
To chodźcie za mną! Szybko! Idziemy!
A ty to wiesz, gdzie to jest?
Wiem!
To prowadź nas.
Słuchajcie, sześć tysięcy łapek w górę dzisiaj do końca dnia. Oznacza to, że zrobimy wielką bitwę przeciwko prawdziwemu Drakuli. Więc każdy bez wyjątków teraz zostawia łapkę w górę w tym miejscu i pisze komentarz: Lufer, będę jutro o czternastej trzydzieści na bitwie z Drakulą. To przypnę wam serce. Szybko, chodźcie, chodźcie!
Jolo, chodź tu, nie ciągnij mi za ten ogon!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, chodź!